Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj omówimy galę U F C trzysta dwadzieścia dwa, która odbyła się w Nowym Jorku. Bardzo ciekawą kartę, zakończoną podwójnym mistrzostwem Islama Makacheva. Zrobiłem o tym szybkiego TikToka o siódmej rano. Nie zebrał dużo wyświetleń. Czasami nie mam szczęścia, czasami wejdę w ten profil, czasami nie wejdę. Tyle. Zaczniemy otwarcie Mateusa Camilo z Wiaczesławem Borszyciewem. Walka względnie równa, zakończona jednogłośną decyzją na stronę Brazylijczyka, który zdominował zapaśniczo w dwóch pierwszych rundach Rosjanina. Yy, mieszał też ciosy, Rosjanin nie wiedział też trochę, jak się bronić, przez to też otrzymywał i przegrywał yy, w stójce. W trzeciej rundzie jednak Borszyciew był w stanie na początku obronić chyba dwie, chyba, chyba dwie próby obaleń i zaczął rozdawać karty w stójce. Camilo już wyraźnie zmęczony i to chyba na sam finish dopiero, chyba nie, nawet chyba Camilo nie obalił w trzeciej rundzie e, Borszyciewa, ale to nie starczyło. Rosjanin trenujący Team Alpha Male powinien być zwolniony w U F C. Następna walka, mocno pchany Bajsangur Susurkajew pokonał pięknym nokautem Erika McConico, ale walka Rosjanina nie była. No był, jest gość młody i wyraźnie wysz-, niewyszczekany, nie ten, yy, wyszczekany dalej. No, prowokuje notorycznie, robi głupoty czasami, <laughs> chociażby nawet na początku walki. Yy, czy jest przeceniony? Moim zdaniem nie, ale porażkę wyrwie przez taką właśnie głupotę, to, ale, ale po tej porażce powinien trochę się zmienić i myślę, że ma dwadzieścia cztery lata, w stu osiemdziesięciu pięciu funtach to jest bardzo mało, także gość się rozwinie na pewno i moim zdaniem jest mimo wszystko future U F C yy, champion. Ale no, myślę, że nie zakończy z zerem jak Hamzat Chimaev. Raczej nie. Ale knockout piękny, co by nie, co by nie powiedzieć, ale zdominowany w klinczu. A to jest Czeczenik, także... No. Fatima Kline z dużą łatwością pokonała Angelę Hill i dostała się do rankingu. Tam w rankingach mnóstwo syfu, także będzie ciekawa analiza na sam koniec. Yy... No, Amerykanka mocno pchana, ale to akurat bardzo słusznie. Jest obecnie największym zagrożeniem dla mistrzyni Mackenzie Dern i kontenderki Weili Zhang i Tatiany Suarez. Świetnie wygląda, yy, mieszała ciosy, w stójce wygrywała, parterowo też dostawała zagrożenie. Walka niedoceniana na papierze yy, przez ludzi, a w praktyce była bardzo fajna. Starcie Pata Sabatiniego z Chepe Mariscale. Mariscal był chyba trzy razy underdogiem, ale mimo wszystko zrobił pięć zero w U F C i był prawdopodobnie jedną walką od walki o ranking. To, to w ogóle był eliminator do walki o ranking kategorii sto czterdzieści pięć funtów. Nawet myślałem, że być może wejdzie za Giga Chikadze ktoś, ale nie. Pat Sabatini notuje chyba trzecie zwycięstwo z rzędu, czwarte chyba w ciągu pięciu. Zapaśniczo zdominował Chepe Mariscala, ale Amerykanin wił się jak zły. Próbował coś robić, chyba nawet miał knockdown.
Nie pamiętam w stu procentach tych walk. W nocy oglądam je na żywo, full na żywo była gala. Wraz z K S W, ale K S W to ja nie omawiam, bo ja się nie znam na tych zawodnikach trochę, ale Kaczmarczyk świetny. Eee, dobra, jest ten Sabatiniego, no i zobaczymy co dalej. Ciężko coś powiedzieć w starciu Kyle Daukaus kontra Gerald Meerschaert. Daukaus powrót do U F C, dwie walki skończone poniżej minuty. No, Meerschaert jest beznadziejny. Yy, trafiony prawym chyba yy, yy, sierpowym i w porównaniu na przykład do takiego Oleksiejczuka, który trochę się bał wchodzić z nim do parteru, tak tutaj Daukaus bez zastanowienia rzucił się do dobijania i założył D R S, którym Meerschaert klepnął, jak sędzia sprawdzał, czy jest przytomny. No trochę to wyglądało bardzo źle. Nie wiem, czemu on to zrobił. Wchodzący na dwudniowy short notice Ethan Ewing pokonał zdecydowanie faworyzowanego i niezwykle pchanego Malcolma Wellmakera. Akurat z takim rywalem, który dosłownie wskakuje na dwa dni short notice, nie poza U F C, no akurat dla mnie jest zaskoczeniem, ale to, że Wellmakera ktoś pokonał, nie jest. Wellmaker w tej walce był zbyt agresywny, za bardzo otwierał się tymi różnymi atakami, kilkukrotnie podłączany. Raz nawet myślałem, że blisko skończenia. Też miał oczywiście Wellmaker swoje momenty, wygrał rundę pierwszą, ale Ewing pokazał się z bardzo dobrej strony i myślę, że może być przez takie zwycięstwo bardzo mocno pchany. Tylko nie wiem, czy on walczy zawsze w dywizji piórkowej czy koguciej. Bo Wellmaker to piórko kogucia, tylko tutaj ten. Walczył u Uria Fabera ostatnio. Tylko chciałbym zobaczyć na szybko, czy to było... Yy... Gdzie on jest? No, kurwa, wysoko na karcie to on nie był. Gdzie on jest? Wygrał tą walkę. Świetnie jest. A, on walczył o tymczasowe mistrzostwo. W main evencie tej gali był. I wygrał. Yy, przez knockout. Okej. Gala się odbyła w Wetland w Kalifornii. Hard Rock Live. Nice. Okej. Erin Blanchfield pokonała przez poddanie Tracy Cortez, no znacznie lepsza zapaśnica w stójce średnio na jeża. Ciężko mi coś mówić. Georgie Rodriguez pokonał zbyt pasywnie walczącego Romana Kopylowa, chyba zbyt bardzo szanował e, siłę ciosu Brazylijczyka. Walczył niemrawo, niechętnie w większości sytuacji. Ciężko coś powiedzieć więcej o tej walce. No i zaczynamy cztery genialne nokauty z rzędu. Bo Nickal zdominował Rodolfo Vieira w stójce, nie dając Brazylijczykowi zbytnio oddychać, a na połowie trzeciej rundy znokautował go czystym high kickiem. No, Piękny knockout, Nikol odbudował na pewno się w medialni i wśród fanów, wśród nawet mnie tym zwycięstwem. Oby gość tylko po prostu miał dalej do tego mental, bo z nim, no właśnie starciu z The Readerem, jak się okazuje nie za dobrym, yy, miał problemy. Benoit Saint-Denis szesnaście sekund znokautował Benina Dariusza. Walka już od razu trzeba się agresywnie z obydwu stron. Dariusz wyciął Saint-Denis yy, low kickiem, poszedł po dobicie. Nie wiem czego, no ale potem tam jeszcze był cios, ale ja go nie widziałem nigdy w życiu. Jak to tak choć próbowałem patrzeć. Yy, Saint-Denis tuż po wstaniu od razu podbródek. No i znokautował obszernym lewym sierpowym. Saint-Denis yy, włącza się do gdzieś na szczytu kategorii lekkiej, gdzieś już mam rankingi. Yy, I jest to szczyt, powiedzmy. Ale Gamrota nie wyprzedził. Haha. A zobaczymy, co tam ciekawego się będzie działo. A matchmaking dywizji półśredniej i lekkiej myślę zrobimy. I Dariusz nie zrobił wagi. Jeszcze kasy stracił. Carlos Prates znokautował Leona Edwardsa lewym. No powiem szczerze, gość ma pojebane siłę ciosu, bo to cios ma, zostaje plus sto procent do siły, co najmniej, jeżeli przeciwnik go nie widzi. Leon Edwards wyraźnie widział ten cios. A i tak leżał ciężko znokautowany pierwszy raz, będąc znokautowany w swojej karierze. W starciu z Brady został pierwszy raz poddany, to został pierwszy raz znokautowany. Świetny występ ogólnie Brazylijczyka, dał się trochę zapaśni-, yy, zapaśniczo yy, Edwardsowi dominować, szczególnie yy, miał go na plecach, na plecaku, ale tak poza tym yy, Prates koncertowo się z Leonem Edwardsem odprawił, no i były mistrz ma chyba jeden z gorszych rundownów w historii. Wydaje mi się. No i Edwards można powiedzieć, że jest zawodnikiem jednego knockoutu i jednego występu. Knockoutu z Kamaru Usmanem, którą walkę wyraźnie przegrywał trzy cztery jeden. No i walkę trzecią z Kamaru Usmanem, którą no tak walczył koncertowo i był to jego najlepszy występ w karierze, ale teraz przegrane trzy walki z rzędu. Michael Morales pokonał Seana Brady'ego. Morales zawalczył bardzo inteligentnie i ja mówiłem w predykcjach, że Brady będzie miał bardzo duże problemy, jeżeli nie będzie w stanie szybko obalić. I takie było. Edwards, Morales bardzo mądrze trzymał dystans, nie dawał Brady'emu zbytnio podejść i przy odpowiednich sytuacjach szukał mocnych ciosów, tak mocnych jak się tylko da, bo czasami to nawet się zbyt otwierał tymi ciosami, zbyt overhand te ciosy. Yy... Nie no, ostatecznie takim overhandem złapał Brady'ego, potem chyba podbródkiem, yy, knockdownował Brady'ego i go dobił. Knockdowny były dwa, ale pierwszym wyratował się klinczem Sean Brady.
Co-main event bez historii. Valentina Szewczenko zdominowała zapaśniczo przede wszystkim Weili Zhang. No to mówiłem, że one są na takim, takim poziomie, dwie najprawdopodobniej najlepsze kobiety w U F C, a w historii będzie druga i trzecia prawdopodobnie, chyba tylko Nunes bym dał gdziekolwiek wyżej. No to wiadomo, że tak drobne rzeczy, jak różnica wagi, rozmiarów będzie kluczowa, no i tak się okazało. Widać wyłącznie było siłową przewagę Szewczenko. I to tylko to zdecydowało jej zwycięstwie, choć dziwne, że dominujące. Zwycięstwo pięćdziesiąt czterdzieści pięć. pięćdziesiąt czterdzieści pięć wygrał też Islam Makachev, tylko on był kontenderem. W starciu z Jackiem Della Maddaleną. Dla mnie był minimalnym faworytem J D M, a to dlatego, że nie wierzyłem, że Islam będzie aż tak silny i że będzie aż tak łatwo przewracać J D M-a, który pokazał elitarną obronę przed zapasami ze strony Belala Muhammada. Świetną grę wokół tego. Tutaj <laughs> wyraźnie miał problemy, ale też jedną rzecz podkreślałem, yy, że Islam obala w zupełnie inny sposób, ma różne pomysły do obaleń, a nie takie zap-, stricte zapaśnicze. Właśnie dużo judo używa Islam Makachev i było to widać szczególnie przy pierwszym próbie obalenia, gdzie wycię-, w ładny sposób kli-, z klinczu został J D M wycięty. Świetnie J D M broni się przed obe-, yy, poddaniem, przez to wyszła walka trochę ciężka do oglądania, yy, ale występ Islama bajeczny i wraca na Pound for Pound number one. Analizę większą to ja nie robię, bo robią inne kanały lepiej. No i przejdźmy do omówień i matchmakingów, czyli chyba moją ulubioną zabawę. Top for Pound, jak mówiłem, Islam Makachev wyprzedził Ilię Topurię, a mistrz Tom Aspinall wyprzedził J- Jacka Delle Maddalenę. Dobrze, że J D M nie spadł zbyt nisko, bo po prostu Islam Makachev jest na jakimś absurdalnym poziomie. No i zaczniemy omawiać dywizję. Nie wiem, czy wszystkie, ale większość pewnie będę omawiał. Zacznijmy szybko od dywizji ko-, y, muszej. Wyszła informacja, że Kai Kara France chce zrobić co najmniej roczną przerwę. Gdzieś tam się skupi na swoim, e, narodzie. E, czy może nie naro-, naro-, dobra, nazwijmy narodem. E, s-, a, Maorysów, czy Maorysów. I, i nie będzie walczył przez rok, a Hunter Campbell, czyli matchmaker główny U F C, ogłosił, że zawodnicy nieaktywni będą z rankingu po prostu. Po prostu wyrzucani wręcz z U F C, no a pewnie w tym też poszło z rankingu i to był wyraźny przykład, chociaż to trzeba powiedzieć, że po prostu K K F poszedł do matchmakerów i powiedział, że o sytuacji, więc tak ładnie akurat sposób. E, no ale kilku zawodników dalej uważam, że w U F C w rankingu być nie powinno, pewnie być wyautowani. Akurat w dywizji koguci chyba jedynie, muszę jedynie kogo bym wrzucił, to jeszcze Amira Albaziego, chociaż on był zestawiony z Tatsuro Tairą i kontuzja się go pozbawiła. Tej walki no akurat bym nie jebał, bo kontuzja to kontuzja, coś normalnego. E, dzięki temu do rankingu powrócił Rafael Estevam, no i każdy inny zawodnik wszedł o pozycję wyżej.
Walka ostatnia w U F C w ramach E S P N i w ramach dwa tysiące dwudziestego piątego roku, trzynastego grudnia. Starcie Brandona Royvala z Manelem Kapem w rankingu trzy versus sześć. W Katarze będzie też walka Alexa Pereza z Asu Almabajewem. Chyba nie ma więcej muszy. Czy jest? Jeszcze Tagir Ulanbekov walczy z Kyoji Horiguchim. Chyba Lombekowi kibicuję. Eee, Dywizja Kogucia, no to nie ma chyba co omawiać. Umar number one contender, trochę się z tym nie zgadzam. Jan będzie walczył z Merabem Dwaliszwili o pas za dwa tygodnie. To było za trzy nawet. Nie, za dwa. No, dwa nieco ponad. Nic nie ma tu do omawiania. Dywizja piórkowa też nie ma nic do omawiania. Jedynie chyba co jest zestawione to starcie Gigi Chikadze z Kevinem Vallejosem. Nic więcej tu nie ma zestawionego. Lekka. No i tutaj mamy syf, bo wyleciał z oczywiście wyleciał z rankingu Islam Makachev, który był jedynką tej kategorii. Do rankingu dzięki temu przedarł się bardzo fajny zawodnik Ignacio Bahamondes. On już dawno powinien być. Walczył, wywalczył ranking w starciu z Jalinem Turnerem, potem przez dziwne takie sytuacje wyleciał z tych rankingów. No i po porażce z, potem walczył o ten ranking z powrotem o top dziesięć z Rafaelem Fizievem, przegrał, no ale wrócił właśnie teraz do rankingów na pozycję numer piętnaście. Rafi czternasty, Grant Dawson trzynasty. Zobaczymy, co Dawson dostanie, bo chociaż nie, Dawson chyba ma walkę z Manem Teleszem. No tutaj te doły rankingu trochę są obsadzone. Moicano wraca do top dziesięć, Gamrot siódmy. No i w ekstremalnej sytuacji, gdzie Hooker dostaje bardzo mocny łomot, może wejść nawet na szóste miejsce, a to coś jest nieporozumieniem. Paddy Pimblett na miejscu piątym. Nie wiem, on pokonał Michaela Chandlera i Bobby'ego Greena w rankingu. Jeden jest jedenasty, drugiego nie ma już, bo go wyrzucił. No liczę na to, że Gaethje skończy karierę, bo Pimbletowi naprawdę szykują chyba pas, bo to coś dziwnego tu wygląda, no kurczę, no nigdy się nie widziałem. Ja rozumiem, Gamrot nawet w swoim momencie, na przykład jak pokonał Armana Tsarukiana, który był jedenasty, to walkę z Derriem Dariuszem miał pozycję ósmą, no albo dziewiątą, albo ósmą, no coś tego. No trzy, dwie pozycje w górę. Gamrot często korzystał yy, właśnie z tych przetasowań dziwnych dywizji, bo nawet dzięki temu wchodził na top, do top pięć po pokonaniu Rafaela dos Anjosa. Coś nie robi bez Gamrota. Ja jestem, może nie jestem sceptyczny do Gamrota, ale bardziej jestem realistą i nie robię z Gamrota jakiegoś poszkodowanego wielka. Bo jakby moglibyśmy nazwać, gdyby na przykład Benoit Saint-Denis go wyprzedził po tej walce w szesnaście sekund, a go nie wyprzedził. Jest ósmym Benoit Saint-Denis. Oczywiście pewnie jest to koncesja dwóch brutalnych porażek, które Stott miał w poprzednim roku. W starciu z Renato Moicano i z Dustinem Poirierem. No ale wciąż. Nie wiem co Gamrot. Gamrot dostanie prawdopodobnie Rafaela Fiziewa, a przynajmniej ma to najwięcej sensu, yy, ponieważ widać wyraźnie, że fani zaczęli go bronić mimo tej brutalnej porażki z Charlesem Oliveirą, po prostu nazywając go prawdziwym B N F-em. Fajna rzecz.
Charles Oliveira, co ciekawe, przed Maxem Hollowayem. Co się nie zgodzę. No ale okej. No i największy syf, znaczy syf, no, dobrze, że fajnie są takie zmiany. Półśrednia. I tutaj też się paroma rzeczami nie zgadzam. Sean Brady, mistrz siódme. Czemu Prates jest przed Garym? Przede wszystkim może. Czemu Prates jest przed Garym? Ja rozumiem, że Gary przegrał walkę z Szawkatem Rachmonowem. A akurat miejsce Szawkata jest dobrze wyważone. Jak na to, jak był wysoko wcześniej. On nie powinien być tak wysoko ogólnie, no ale jak już jest, to zmiana git. Ale wyprzedzenie Gary'ego przez Pratesa nie rozumiem, no ale okej. Gary będzie miał za chwilę szansę z powrotem wyprzedzić. Ma walkę z Belalem Muhammadem, czyli byłym mistrzem kategorii półśredniej. Ogólnie tutaj bardzo dużo tych mistrzów, bo jest Kamaru Usman na miejscu ósmym, który jest nad Leonem Edwardsem. To jeszcze da się wybronić. Edwards wygrał w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, chyba dwudziestym trzecim. Tak, w dwudziestym trzecim roku z Kamaru Usmanem w rewanżu w Londynie. Było to już no, dwa i pół roku temu. Eee, od tego czasu Edwards nie wygrał tylko jedną walkę z Colbym Covingtonem, trzynastym w rankingu, a Usman jednak wygrał z tym Joaquinem Buckleyem. Największy spadek, Brady siódmy też trochę przesadzał moim zdaniem, a mógł być szósty. Mm, Prates powinien być, Gary powinien być siódmy, Prates szósty, a Brady nawet piąty moim zdaniem. To, że jest Prates teraz nad Bradym, jest trochę dziwne, no ale okej. Jest jak jest, ale z drugiej strony dla mnie też Brady pokonał tylko jednego, Leona Edwardsa, który jak widać jest washed. Buckley dziesiąty, jedenasty Bonfim, Colby Covington spadł o dwie pozycje, Burns dwunasty, Neal czternasty, Rodriguez piętnasty, wyrzucony przez wejście oczywiście Islama Machaczewa, pas. Yy, wyrzucony z rankingu Mike Malott, ale myślę, że on dostanie ranking show, czy z Burnsem, czy z Covingtonem, no tutaj wydaje mi się Burns, Covington, Neal, Rodriguez, wszyscy tutaj czterej zawodnicy otrzymają walkę z nierankingowym, więc to też może być ciekawie. W średniej wrzucony George Rodriguez kosztem Joe Pyfera. To tu regularnie wymieniają tych zawodników. Vettori walczy z Bruno Ferreirą. Chyba to jest jedna znana walka. Później nic się nie działo. Czekamy na walkę Jana Błachowicza. Piątkę rankingu, który zawalczy z jedenastym Bogdanem Guskowym. Powinien być dziesiąty. Ciężkie nic się nie działo. Mamy zmianę Farpą Fan for Punt. Kayla Harrison wyprzedziła Zhang Weili. Mackenzie Dern wyprzedziła Manon Fiorot. Blanchfield wyprzedziła Grasso Penny i Rangerowa wyprzedziła Raquel Pennington. W dywizji słomkowej się się wydarzyło. Zhang Weili miała ex aequo miejsce z pierwszą Tatianą Suarez spadła. Ja rozumiem, że przegrała pięćdziesiąt czterdzieści pięć. Ja rozumiem, ale to Suarez pokonała w lutym, nie że trzy lata temu, ona pokonała w lutym tego roku. No, trochę absurd, no ale dobra. Kline debiutuje w rankingu, spada dwie pozycje Angela Hill i jedną Alexia Tainara.
No, ciekawe się zapowiada U F C w następnym roku. Zostawiono też pierwszą walkę na U F C trzysta dwadzieścia cztery dywizji półciężkiej. Tak jak przewidywałem, Nikita Krylow będzie walczył z Unrankedem, no i najlepszym kandydatem był Litwin Modestas Bukauskas. Miał najwięcej zesy od razu, także on będzie walczył o ranking. Alonzo Menifield w, dziś, w tym tygodniu też będzie miał szansę pozbyć się z rankingu. Oczywiście nie walczy z Unrankedem, bo walczy z Volkanem Özdemirem. I zdziwię się, jak Menifield po porażce, szczególnie szybkiej, nie wpadnie powyżej Mings Younga, tego dopcha U F C. Dzięki za oglądanie. Na cześć.